Hej wszystkim, pokażę Wam, jak wykonać makijaż w takich przygaszonych jesiennych kolorach. Jest to taki zmysłowy, wieczorowy makijaż w kolorach, które pięknie podkreślą zieloną i niebieską tęczówkę. Duży akcent na roztarcie kolorów, na delikatne rozmieszczenie tych kolorów i naturalne usta daje naprawdę piękny efekt, jeżeli chcecie wyglądać właśnie wyjątkowo, czuć się elegancko i pięknie się taki makijaż również fotografuje, więc jeżeli chcecie wiedzieć krok po kroku, jak wykonałam ten makijaż, oglądajcie dalej filmik. Najpierw zajmę się bazą, nałożę na twarz wygładzającą bazę. Teraz użyję podkładu o takim satynowo-matowym wykończeniu i nakładam go przy pomocy pędzelka Real Techniques Buffing Brush. Tak. Jak ładnie pachnie. Teraz pod oczy i na powieki nałożę korektor, który dość mocno kryje. I rozcieram gąbeczką Beauty Blender. Teraz zostało mi przypudrować twarz takim prasowanym, mineralnym pudrem. Najważniejsze, żeby przypudrować korektor pod oczami. Brwi wyczeszę sobie do góry i użyję do ich wypełnienia takiego cienia w brudno-brązowym, chłodnym odcieniu. Teraz kształt brwi utrwalę takim barwionym żelem do brwi i ten żel jest bardzo fajny szczególnie dla rzadkich, delikatnych brwi, bo zawiera w sobie takie delikatne, malutkie włoski, które właśnie zagęszczają nasze własne brwi.
Jest bardzo mocny żel, więc jeżeli macie swoje naturalnie grube i takie sztywne brwi, to on bardzo ładnie pozwoli im utrzymać się w miejscu przez cały dzień. Teraz pod łuk brwiowy nałożę taką kredkę rozświetlającą. Ona ma dwie części, jest bardzo fajnym odpowiednikiem tej kreski Brow Duality w firmie Anastasia. Jedna strona jest perłowa, druga matowa, tak jak w tym przypadku. Tylko tutaj ta strona matowa i jasna jest w formie takiej wysuwanej kredki i jest bardziej precyzyjna, więc również do malowania linii wodnej. Ja użyję teraz tej perłowej strony pod łuk brwiowy, rozetrę palcem. I teraz tej matowej strony użyję tutaj do zaznaczenia mojej brwi. I to na zasadzie kontrastu bardziej wyostrzy tą linię pod brwią, bardziej ją uniesie. Najpierw wykonam bazę z czarnej kredki, czarna miękka kredka, którą pomaluję całe oko dookoła. Dzięki temu właśnie wieczorowy, mocny makijaż będzie się długo trzymał. Jak i będę pewna, że cienie, które później właśnie ciemne cienie, które nałożę, będą tak intensywne jak w opakowaniu, gdybym nie każdemu cieniowi można ufać. <laughs> Poza tym taka czarna kredka właśnie utrzymuje te cienie i przykleja je, więc są bardziej intensywne. Takimi drobnymi pociągnięciami na całą powiekę. I jak już mam taki mniej więcej szkic, rozcieram sobie to palcem. Widzicie, idealna baza pod smoki. To samo robię na dole. Widzicie, ma wyglądać to właśnie jak takie szare smoki. Ważne jest, żeby rozcierać to palcami. Gdybyście użyły pędzelka, mogłyby te linie być nie tak mocno roztarte jak przy użyciu palca. Poza tym każda krawędź jest idealnie roztarta i upewnijcie się też, że ta kredka jest między linią rzęs, bo później nie będziemy malować kreski, więc ważne, żeby tutaj nie było żadnych prześwitów przy linii rzęs. I również maluję tą kredką linię wodną. No i przechodzę do cieniowania. Najpierw wezmę cień w takim ciepłym, takim wręcz kakaowym odcieniu brązu. I to jest cień matowy. Strzepuję nadmiar i zaczynam malować po tej czarnej bazie z kredki.
I trzymając taki płaski pędzelek tak równolegle do oka, od razu fajnie mogę rozcierać cień w załamaniu i na krawędziach. I dużo też zależy od samego nacisku, jaki kładziecie na pędzel. Jeżeli chcecie na przykład mocniej coś rozetrzeć, czy nałożyć sam cień, rozcieracie mocniej. Jeżeli tutaj chcecie, żeby tylko odrobinka roztarcia się znalazła, to dosłownie takie muśnięcia pędzlem. Musicie właśnie kontrolować samym pędzlem, co robicie. Kładę go również na dolną powiekę. Wezmę czysty pędzelek i upewnię się, że wszystkie krawędzie mam mocno roztarte. Musimy to robić etapami, a nie na sam koniec makijażu. Inaczej zrobi nam się plama. Musimy kontrolować, jaki cień, gdzie dokładnie, po kolei. Teraz przyciemnię jeszcze bardziej tutaj zewnętrzne kąciki, nakładając czarny matowy cień. Takim malutkim, precyzyjnym pędzelkiem. Tutaj przy linii rzęs, w kąciku i przechodzę też do dolnej powieki. Sam tutaj ten właśnie kącik. I również mocno rozcieram. I teraz użyję cienia, który ma taki piękny, ciepło-fioletowy, taki śliwkowy odcień i ma w sobie różne kolorowe drobinki. Pomaluję zewnętrzną część górnej powieki. Dzięki temu, że miałam bazę z brązowego cienia, ten cień uzyska jeszcze inny odcień. W ogóle to wszystko będzie miało taki ciekawszy efekt, bo tutaj pracuję z wieloma odcieniami. Ważne jest, żeby to wszystko było ciemne, żeby pojawiały się właśnie jakieś kolory, bo samo czarne, czy brązowe, czy szare smoky jest nudne. Tutaj chcemy stworzyć coś zmysłowego, jak i też troszkę świątecznego. I teraz nałożę taki śliczny, miedziany cień o metalicznym takim wykończeniu. Nałożę go tutaj wewnętrzną część powieki. I tak właśnie od razu zacieram z resztą cieni. Pomaluję tym cieniem również tutaj dolną powiekę z tej samej strony co u góry. Dzięki właśnie takiemu cieniowaniu uzyskamy efekt większych oczu. Ważne jest, żeby to wszystko ładnie po prostu rozetrzeć dookoła. I na koniec na mokro, czyli mokrym pędzelkiem, nałożę cień w takim ślicznym, złotym odcieniu.
Nałożę go w samym kąciku, łącząc z tym miedzianym cieniem. Co i teraz podkręcę sobie rzęsy zalotką i wytuszuję rzęsy czarnym tuszem. Wieczorowy makijaż nie może się u mnie też obejść bez sztucznych rzęs. Ja używam takich poczochlanych, wydłużających. Teraz użyję takiego satynowego bronzera, żeby wykonturować twarz. Na wypukłe miejsca na twarzy, czyli kości policzkowe, środek ust, środek nosa nałożę delikatny rozświetlacz. I na sam koniec usta pomaluję pomadką w takim ciepłym, cielistym odcieniu. I tak prezentuje się właśnie gotowy mój wieczorowy makijaż. Koniecznie wypróbujcie takie zestawienie kolorów i pamiętajcie, że jeżeli chcecie wykonać właśnie takie mocno roztarte smoki, miejcie przy sobie kilka czystych pędzelków i stopniowo rozcierajcie swoje odcienie, bo to jest naprawdę kluczowy element tego typu makijażu. Więc mam nadzieję, że również poczujecie się w nim zmysłowo i wyjątkowo i że się Wam przyda. Dziękuję pięknie za oglądanie i pozdrawiam wszystkich serdecznie. Pa, pa.